Jak zrobić kartogram? Tutorial szybki, szybki, bo nie jest to skomplikowane. Przede wszystkim oprócz tego, że najlepiej wyłączyć nam wszystko, co nie jest istotne. I ta warstwa, która nas interesuje, ta warstwa, której złączyliśmy wszystkie strefy, zazwyczaj ma tutaj wartość unikalną wpisaną. Chcemy, żeby to był symbol stopniowy. Ten symbol stopniowy pozwala nam właśnie na stworzenie jakiegoś sensownego kartogramu. Po klasyfikacji klasyfikuje nam w zależności od tego, co wybierzemy tutaj. Czyli jeżeli chcemy intensywność, nie wiem, powierzchnię całkowitą tak naprawdę, albo może nie wiem, co to znaczy potrzebujemy. Potrzebujemy średnią ważną liczbę kondygnacji. I możemy to sklasyfikować. I dzięki temu nam od razu znajduje ilość klas w tym miejscu i na ile chcemy jakby przedziałów podzielić sobie i według tych kolorów, które sobie wybierzemy, możemy no nie wiem, na przykład coś takiego, albo co tu mamy? Turbo. Let's go turbo. Możemy sklasyfikować. Mamy tutaj różne sposoby podziału. Ładny podział jest ładny. Wybiera nam ładne liczby, które są sensowne do powiedzmy, do wyglądu, to jak się dzielą te informacje. I po prostu już mając policzone i przypisane te współczynniki, od razu one są przypisywane do tych pól. Możemy też sobie włączyć podgląd i dzięki temu tam, gdzie nas to interesowało, mamy informacje na temat i no, i na temat mamy kartogram gotowy, tak, że w zależności od tego, gdzie jest jaki współczynnik, taki kolor przypisywany do tego poligonu. I to jest tyle. I to po prostu eksportujemy do nowego do wydruku. Moment, jaki raport? Ja nie chcę żadnego raportu. Nowy wydruk. Średnia ważona liczba kondygnacji 1. Więc tak naprawdę wstawiając tą mapę, już mamy gotowy kartogram, więc nie wiem, może skala. Nie, tutaj nie mnożnik, tylko ilość segmentów. Nie wiem, co jeszcze tu może być. Tytuł. A, legenda. Legenda jest konieczna. Z legendą to więcej trochę zabawy, ale przede wszystkim chcemy Aby to, co się znajdowało tutaj, było widoczne, więc zaznaczamy tylko, pokaż tylko elementy widoczne na połączonych mapach. I tylko to będzie. Tak naprawdę to nic nie zmienia. Ale to, że to jest podgląd OSM-u, nie jest potrzebny, więc aktualizować automatycznie trzeba odznaczyć, żeby cokolwiek dało się edytować. Ten OSM standard wywalmy. Warstwę z łączeniem możemy zmienić nazwę. Tu jest. Zmieńmy nazwę na... No może nawet nie tutaj. Tutaj. To jest średnio ważona liczba kondygnacji. Pyk. I tyle. I to jest cała filozofia robienia kartogramu i robimy to dla wszystkich wybranych czterech współczynników. Czyli dla przykładu, to jest moja plansza, może nie to, to nie jest ta plansza. To jest to. Na tej planszy na dole wrzuciłem kartogramy i to się mniej więcej w tej sposób prezentuje, czyli procent powierzchni zabudowanej, średnia ważona liczba kondygnacji, intensywność zabudowy, intensywność kondygnacji podziemnych. Dziękuję.